Opuszczone przedszkole na skraju lasu. Ściany odpadają płatami, podłoga skrzypi pod butami. Wśród porzuconych zabawek pluszowy miś odwrócony twarzą do ziemi. Pod nim kaseta VHS, zakurzona, bez etykiety. Dziewczyna w szarym płaszczu podłącza ją do starego telewizora. Ekran drży. Najpierw śnieżenie, potem obraz. Ten sam pokój, ale czysty, pełen kolorów. Dzieci śmieją się, biegają, jakby czas się cofnął. W centrum kadru kobieta, identyczna jak ona. Tylko ten uśmiech, zbyt szeroki, zbyt nieruchomy. Podnosi palec do ust. Ci. I wtedy gaśnie światło. Dzieci ze starego ekranu stoją teraz za nią, a zgaszony ekran odbija coś jeszcze. Jej drugą twarz, zbyt blisko, zbyt prawdziwą.